Źle się dzieje z kampanią Rafała Trzaskowskiego, co nas oczywiście cieszy i raduje. I proszę Państwa, kolejne badanie, tym razem pracownia Ipsos zrobiła na zlecenie stacji TVP Info, Telewizji Polskiej w stanie likwidacji, dla tego programu 19:30. Swoją drogą, co to jest za nazwa, moi drodzy, 19:30? Kto to wymyślił? Sykut? Sykut? Gorgosz? Likwidator? Czy który tam? Płuska? Czyż 19:30? Wstyd im było tak naprawdę nazwę wiadomości dalej kontynuować, likwidatorzy od siedmiu boleści. Moi drodzy, zobaczcie, mamy to badanie, omówmy je, pokażmy tak króciutko. Ipsos dla 19:30 TVP Info. Według tego badania Rafał Trzaskowski zdobywa 28% głosów, Karol Nawrocki 22%, Sławomir Mentzen 15%, Szymon Hołownia 7%, Adrian Zandberg 6%, Magdalena Biejat 4%, Zandberg przebił Biejat, hit, Grzegorz Braun 4%, Krzysztof Stanowski 3, Artur Bartoszewicz 1, Marek Jakubiak 1, Joanna Senyszyn 1, Maciej Maciak 0. Tak wygląda to badanie. Nie ma tutaj pana Marka Wocha z Bezpartyjnych Samorządowców. Ciekawe czemu, bardzo ciekawa sprawa. No jednak powinien też być chociażby wpisane być 0. Ktoś inny, 8, może wśród tych innych jest pan Woch, lider bezpartyjnych samorządowców. Ciekawe badanie pokazujące ogólny, bardzo słabnący trend dla Rafała Trzaskowskiego. Dobrze się dzieje dla prawicy. Ja uważam, że i tak to badanie jest jakoś lekko niedoszacowane. No 28% głosów dla Rafała Trzaskowskiego. No jeżeli faktycznie zszedłby poniżej 30% głosów Rafał Trzaskowski, to jest katastrofa i będzie miał ogromne problemy wtedy, żeby wygrać w drugiej turze. Zaczynam w to wierzyć, że Trzaskowski naprawdę przegra w drugiej turze. Ale oglądamy, komentujemy, patrzymy dalej, co będzie z tymi badaniami.